Zawody L S D Szczawnica. Course preview. Zaczynamy. Pierwsza wąski najazd na hopkę. Banda. Spoko, prostka. Do bandy. Transferek. Do bandy ślisko. Mamy kolejny zakręt do małego step downa, który jedzie do bandy, tak jest. Znów prostka. Tu trzeba dohamować. Zjazd w dół. Na zakręcie po korzeniach. O, stromo w dół. Kolejna ścianka. Następna ścianka po błocie, tak. Szybko. Długa prostka. Transfer. Uwaga! Drop do bandy. I teraz trzeba wziąć oddech. Ła! Ślisko. Kolejnkę. Ups. Hamulec mi nie działa. Uh! Do bandy. Tak jest, mamy. Dalej. Po korzeniach. Uh! Tu jest sketchy. Uh! Bandy śliskie. Uh! Zakręt. Mała hopka. O! Ła! Ła! Ostatnia ścianka. A, sorry, tu jest. Uh! Sketchy. I prosta do mety. Uh. Tu trzeba dużo korby. Jo! Course preview! Szczawnica L S D. Tak jest. Uff. Szybko.